Okej, więc cześć, z tej strony czyli Lama Noobsoon, a to jest e, pierwszy odcinek z Jar Jara, właśnie tak. Więc oczywiście, że gram w najlepszą grę, bo dobrą grę, Messenger. Jaka ta gra jest dobra, uwielbiam soundtrack. Jeszcze flow rozgrywki, to jest wspaniałe. Ty, o, ty, ty, ty. Tak. Dobra gra. Ale ta gra jest dobra. Uhu. U. Wow. Ogólnie nie pamiętam, skąd znam o istnieniu tej gry. A, już wiem. Y, kiedyś mi kolega polecił, więc kupiłem. Bo czemu nie? I okazało się, że ta gra jest za dobra. Tak, tak to było. Co jest? Ile oni obrażeń zadają? Ten rozdział może być trudny. Nie ukrywam. Pał! Oj, to może być bardzo trudne. Ale chwila. Nie wiem, czy nie lepiej było w ogóle rozpocząć nagrywanie od nowa, ale myślę, że nie ma sensu. Najwyżej się cięcie zrobi. Ała. Healowanie. Lubię. Okej. Oj, proszę. A, wiedziałem. To było dobre. Uhu. Uhu, wow, wow. Lubię tą grę. To jest dobre. Chyba przydałoby się mówić coś innego w tym filmie oprócz tego. Myślę. Nie wiem. Ale soundtrack jest dobry. Ciężko zaprzeczyć. Nigdy nie byłem fanem ośmiobitowych soundtracków, ale to jest mistrzostwo. Tyle mogę powiedzieć. Tam może coś być? Może sekret czy coś? Nie wiem. Czy nic tu nie ma? Nic tu nie ma. Tutaj dosłownie nic nie ma. Ajajaj. Niedobrze, niedobrze. O, wolałbym nie umierać, tym bardziej, że nie widzę mojego paska zdrowia. Przez pasek od nagrywania. No, tędy byłoby bezpieczniej wejść chyba.
Ajajaj. Że po prostu go zostawię i tyle. No, tak będzie najlepiej. Żeby nie spaść. O, proszę. Dobra ta gra, jest zapis. Już nie będzie dziwnych akcji z wracaniem się ponad połowy. Ty, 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 ty. O, proszę. Aj. No cóż, mogę na pewno powiedzieć, że jest to jedna z lepszych gier, w jakie grałem w tym roku. Bo w tym roku nie grałem w prawie żadną grę. A ta gra jest całkiem niezła, nawet, chyba, nie wiem, mam nadzieję. Uuu, ale cool. Nigdy przedtem nie wykorzystałem takiej mechaniki lodu. Ale, ale wow. Wow. Wow, wow, wow. Bał. Po prostu w tej grze jest super, to jak bardzo wykorzystuje mechaniki i w ogóle wszystko. Tym bardziej przy sekretach, które może znajdę, może nie. Nie wiem, dobrze są ukryte w tej grze. Są na serio wymagające. Na serio bardzo wymagające. Tyle, że, że czasami się człowiek zastanawia, czy na pewno to się robi w taki sposób. I czy to nie jest wymyślanie już. Tak trudne są sekrety w tej grze. Ale ta gra jest dobra, więc próbowałem zrobić sekret przez godzinę i się udało. O, jak ja uwielbiam to sterowanie. Znaczy wciąż nie potrafię w sterowanie, ale, ale dobre jest. Czy nowa umiejętność? Miała być? Pewnie tak. O, to mi się podoba. Okej, okay, już mi się nie podoba. E, jak tam prze... O, trampolina! Sugoi! Hmm. Nie podoba mi się ten pokój. Ajajaj. Ajajaj. <laughs> Okej, ten lód jest dobry. Nie jest jak w Crashu drugim, że to jest bardzo nieprzyjemny lód, to jest przyjemny lód. To jest dobrze zrobiony lód. Ała! To jest serio fajnie zrobiony lód. Podoba mi się. O M G! Pierw zapis, pierw zapis. Ojej, jest! sześćset. Jest umiejętność pewnie nowa, zakładam tak. Czy nie? Jo. Nie ma nic. A trudno. Defense up. Zdecydowanie defense up. Nie ma w ogóle co myśleć o niczym innym. Ale ja uwielbiam ten soundtrack. Do playlisty trzeba dać kiedyś. Dobry jest. I mean... Uuu. Okej, to, to jest jeden z tych mniej ukrytych sekretów, których nie był ukryty wcale. Ale są te bardziej ukryte sekrety, które są wow.
Te bardziej ukryte sekrety są wow. Tyle mogę tylko powiedzieć. Bo to są tylko darmowe kryształy. Uhu. O, to można zniszczyć. Czy są drzwi? Nie, nie są drzwi. O, ho, ho. Ale fajna jest ta gra. Też nie gram w Messengera. To jest najlepsze, co mnie spotkało w tym roku. Chyba, nie wiem, nie znam się. Ale jest to dobra gra. Tyle mogę na pewno powiedzieć. Tyry, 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 ty. Eee, czy ja chcę iść w dół? Chyba nie. Znaczy ja tak spadałem wiele razy i zawsze się okazywało, że jest śmierć. Tylko raz się okazało, że był sekret, więc... Wolę chyba nie. Nie wiem. Nie znam się, uhuhu. Ale, ohuhu, ale dobre. Ale tak też można, jest bezpieczniej. Okej. Ale fajne! Ale fajne! Ta gra na serio wydaje się wykorzystywać mechaniki w dobry sposób. To jest coś, co daje na serio niesamowity feeling podczas gameplayu. To się widzi pokoje, które są zupełnie tak, jakby były idealnym wykorzystaniem mechanik gry. Nie wiem, ciężko to opisać. Powtarzanie pięciu minut gry to też jest wspaniały element gameplayu, muszę przyznać, o dziwo. Przy dobrym soundtracku tym bardziej, ała, moje plecy. Bywa. Szybko Omega udało się Triceratopsa pokonać. Teraz dalej. To nie był Trice... Ała! Uhuhu. Kamienie rzuca. Pał. Lampiony też są super. Uwielbiam. Uwielbiam wszystko w tej grze. Ta gra jest dobra. Nie wiem, czy już mówiłem. Pewnie nie. Ała. Okej, tu gdzieś przegrałem. Chyba mam pełnię życia, ale nie jestem w stanie powiedzieć. Nie widzę mojego paska zdrowia. Jak już przedtem mówiłem. O ile nie wyciąłem, nie wiem. Nie mam pojęcia. Ajajaj. Aj, najlepiej shurikenem. Pał. Proszę bardzo. Uuu, idealnie. Okej, to było piękne. Teraz tylko się dostać na górę. O, ho, ho. Tylko nie on. To jest silny przeciwnik. To jest bardzo silny przeciwnik. Ajajaj, ajajaj. Nie pamiętam, jak się z nim walczy. Nie pamiętam, naprawdę. Ale spróbuję. Trudno.
No chyba tak się z nim walczyło. Czy coś. A już poszedł, okej. Nie mam pojęcia, czy da się go w ogóle pokonać. Nigdy się nie udało. Zawsze uciekał. Ale i tak fajnie spróbować. Tym bardziej, gdy jest to fajny przeciwnik. Uhuhu. Ale to raczej bym na sekrety nie liczył. Okej, ta ściana wygląda bardzo podejrzanie, muszę przyznać. Nic tu nie ma. Bynajmniej nie widzę. Więc ruszam dalej. Z sekretami też chodzi o to, że niektóre ściany są niszczalne. Au! Moje plecy! Au! Plecy bardzo bolą podczas grania w tą grę, muszę przyznać. E, chyba muszę pokój zrestartować, właśnie. Au! Tyry, tyry, tyry. Myślę, że lepiej będzie go minąć. Nie marnować czasu! Wow! Nie wiedziałem, że tak się da. To było dzikie. E, no i proszę, już szybko nadrabiam wszystko. Jakby gdy w tej grze się omija wszystko, to to naprawdę leci. O, mega, co ja zrobiłem? Jakie, jakie to zrobiłem? Tam jest sekret! Tam jest sekret. Jak to? A, z drugiej strony, okej. Okay. Czyli, że pierw... O, mega! Sgoj! Czy mówiłem, że ta gra jest dobra? Pewnie nie. No i proszę. Teraz szybko na górę. Chyba nie było żadnych przeciwników, nie było. Wolałbym widzieć mój pasek zdrowia, co tam jest. Jest zapis? Nie ma zapisu. Ten poziom w ogóle strasznie mi się z Celeste kojarzy. Dobra gra. O nie! O nie! O nie, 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 nie. Jestem, jestem na strzała od niego. Ej. O nie. A, shurikenami można, okej. Rozumiem. Shurikeny. Mogłem o tym pomyśleć wcześniej, ale chyba nie miałem w sumie żadnych shurikenów. Już nie mam. Nie? Mm, tak, potrzebuję... Potrzebuję zdrowia i to bardzo. Wow. Chyba bardzo potrzebuję zdrowia. Nie ma sklepu. Jest zdrowie! Pełne chyba, ciężko powiedzieć. O proszę, o proszę, udało się. No i teraz szybko spadam. Proszę bardzo. Co tam dalej będzie? To co już, to co zwykle w zasadzie. Czego się spodziewałem, nie wiem. O, oho. Wyszło genialnie, przegenialnie.
O, proszę. Skaczę po ciebie. Dostałem zdrowie, ale... Bardziej, kurde, shurikeny są potrzebne w tym. Na przykład. A, tak można! Teraz rozumiem. Udało się. Jakie dobre. Pewnie za często mówię jakie dobre, ale, ale lubię tą grę. Ta gra jest dobra. Całkiem chyba. Tak myślę. Oho, ho, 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 udało się. To nie było takie ciężkie. A, uhuhu. Myślałem, że za wcześnie wyskoczyłem, a nie. Udało się. Uhuhuhuhu. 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 Przyciski klikać, bo inaczej się nie uda. Ale może też tak w sumie, więc nie wiem, o czym mówię. Mimo wszystko tamten drugi sposób jest dwieście razy bardziej yy, właśnie ten yy, satysfakcjonujący, jeśli mogę tak powiedzieć. A chyba mogę. Ajajaj, nie trafiłem. Uhuhuhu. Ale dobre. Jak ja lubię tą grę. Lubię? Chyba tak. Uhuhuhu, ała, moje plecy. Ohoho. Prawie spadłem. Uhuhu. Eee, Okej. Byłem pewien, że umrę. Więc jestem w szoku trochę. Okej, to jest jakiś safe spot. Ale mimo wszystko stresik jest. O nie, tylko nie to. Nic po drugiej stronie nie ma? Nic. Ciekawe. Soundtrack wciąż jest dobry mimo wszystko. O! Uwielbiam ten... Po... Uwielbiam tą grę. Nie wiem, dobra jest. Wiem to już za dużo razy, ale na, na serio świetnie się bawię grając tą grę. Jest! Koniec Celeste! Wzgórz wzgórza czy coś, nie wiem. Prawie mnie już na nowy przedmiot stać. Wait, boss fight? Już? Jest boss fight. O no. Ja się boję boss fightów w tej grze. Znaczy, ostatni był łatwy, ale wszystkie inne ciężkie. Więc zobaczę, jak będzie z tym. Znaczy, te boss fighty są tak, wyglądają, że jak w Dark Souls musisz się wyuczyć wszystkich ataków. I w ogóle. Tylko że w przeciwieństwie do Dark Souls nie masz tarczy. Co to jest?
Co jest? Oni wezwali... Oni po prostu wezwali zamek? Jo. Trzy kropek. Ja nie chciałem tam wchodzić. Jest trofeum. Glacial Peaked. Get to the top of the mountain. Powinno być osiągnięcie Celeste, ale okej. <laughs> Co jest? To jest normalnie Celeste poziom... Yy, który? Piąty chyba. O, ho, ho! Jakie dobre! Jakie dobre! Ja nie wiem. Czemu ja się spodziewałem niedobrych rzeczy w tej grze? Co jest? <laughs> Podoba mi się. Ale fajne! Ale ja uwielbiam tą grę. Nie widziałem tego lasera. <laughs> Okej, jeszcze raz. Czy chciałem niby robić pierwszy rozdział tylko w tym odcinku? Ale, ale lubię tą grę, nie wiem. Chcę zrobić drugi. Ile to trwa obecnie? Eee, osiemnaście minut. Hmm. No to myślę, że mogę skończyć i zostawić się na kolejne, bo nie chcę robić długich materiałów, więc dzięki wszystkim za oglądanie tego materiału, zostawienie łapki w górę, której pewnie nie zostawiliście, i za napisanie komentarza, którego nie ma. Yy, no, to tyle. Dzięki, cześć.